Mimo tego, że mamy tu przejście podziemne, to inwestycja bardzo potrzebna dla mieszkańców tej dzielnicy. Przede wszystkim mieszkańcy sami wybrali, bo to inwestycja realizowana w ramach budżetu obywatelskiego, budżetu obywatelskiego, który jest finansowany w ramach budżetu miasta. Do tej pory było tu bardzo niebezpiecznie, bo wiele osób niestety nie korzystało z tunelu podziemnego i przechodziło niezgodnie z przepisami. W nowym roku od teraz mamy bardzo bezpieczne przejście, kolejne bezpieczne przejście w naszym mieście, a takich przejść powstanie jeszcze wiele. Przede wszystkim te przejścia naziemne są bardzo bezpieczne, są dostosowane dla osób z niepełnosprawnością i są w miarę tanie, bo wystarczy porównać koszt windy, którą projektujemy przy dworcu P K P, to około miliona złotych, to przejście to około dwieście tysięcy złotych. To powoduje, że kosztem takiej windy czy inwestowaniu w, w tunel my jesteśmy w stanie zrealizować pięć bezpiecznych przejść. Ja przypomnę, że niedawno mieliśmy okazję być na Obłużu i na Pogórzu, gdzie powstały kolejne bezpieczne przejścia. To się wpisuje w naszą strategię, strategię miasta, gdzie my będziemy dbali w najbliższych latach o to, żeby każdy mieszkaniec Gdyni czuł się bezpiecznie w przestrzeni publicznej.
W momencie, kiedy mamy mm, dzielnicę, tak jak Działki Leśne, poszatkowaną arteriami komunikacyjnymi, to zrozumiałe jest, że przestrzeń piesza jest również podzielona. Fajna inicjatywa mieszkańców i pokazuje, że jako mieszkańcy zwracamy już na organizację ruchu nie tylko z perspektywy kierowcy, bo często jesteśmy i pieszymi, i kierowcami, ale również z perspektywy osoby chodzącej i poruszającej się wolniej i poruszającej się w poziomie terenu przecież, a nie tunelami podziemnymi.
Pomysł powstał w czasie, kiedy ja i moja koleżanka prowadziłyśmy klub Rodzice Razem na działkach leśnych, więc też obracałyśmy się w gronie jakby rodziców, młodych rodziców, małych dzieci. Jakby ten temat był nam też, powiedzmy, bliski i bardzo dużo osób narzekało, że nie może przejść środkiem dzielnicy do Śródmieścia, tylko musi iść naokoło.